I tak zawsze, siema, nowy numer to jest zawsze co prosiłem. Nie przerywacie, chcę zrobić ten rap, nowe numery. Siema z dobrym vibe'em, vibem i rapuję. Vibe to najszybsze wersy vibe rapowe, hip-hopowe vibe, czy jest tak jak jest gazeta. Nowy numer, tak i dobre numery. Zostaję tu i jestem trackiem, zostaję nawinięty track, zostaję na bitach, zostaję w rapie. Nasze miasto i hip-hopem, nasze miasto bity, nowe numery. Siema z dobrym rapem, jestem w grze i nawinę. Za te teksty, za numery, za wolne traki, za bity, za numer. Siema tak, jestem chłopakiem, mężczyzną, jestem facetem, jestem mężczyzną, siema rapem. Nawinę kawałek ten, najważniejsze poszły nasze numery. Dobry rap, dobre wersy i rapuję. Na bitach siema, hip-hopuję, to skilluję, skilluję, rapuję, skilluję na bitach, skilluję, to znaczy rapuję, skilluję, skilluję na skille. Hip-hop i utwory, siema, jak to się rapuje. W rapie numery, siema, z dobrym wersem jestem w grze i nawinę. Kawałek na traku, kawałek numerów, hip-hopowe wersy, siema, tak bez przerwy, nie ma przerywania. Hip-hop ciągle na numerach, jestem w tej grze, słyszysz mnie od początku, siema raper, moje imię, raper hip-hopowo. Opowiadam o tym, co w sercu mam w naszym mieście, tak w Polsce kochany, oczywiście w naszym kraju my tak naród i chcemy tak. Nawinąć ten rap, nawinięte dobre bity, nawinięte siema, kawałek muzyce, muzyka i wersy, dobry bit i teksty. W rapie ciągle mamy dobre numery bez przerwy, nowy numer mamy, umiejętności trap, dar pasji i hopy, zawsze będę rapował tak, po co nasze i życiu, istotne w życiu zawsze najważniejsze, jestem sobą i to czuję, nie pozwolę żadnym innym partiom, innym czy taką liczbę SLD, żadne, czy żadnemu SOK-owi tak nie można robić, nie pozwolę. Rapuję wersy, jestem sprawiedliwy i sprawiedliwość jestem tu, jestem tak jak partia pracy, jestem to. Sprawiedliwość i wersy zawsze będą. Nawinięte sprawiedliwość na wersy teksty, nawinięte hip-hopem sprawiedliwość i nasze wersy, prawda zawsze moim sercu, a nie inne partie to. Oni nic nie realizowali, nic inne partie nie zwali, tylko sprawiedliwość, nasz kochany Bóg i serce, nawinięte wersy, przecież zawsze, nawinę za numer, nawinę za traki, hip-hopowe skille, muzyka mego, wersu życiówce, życiówce, żyć.rz, siema, nowy numer na traku, siema z nowym numerem, rapuję tak bez przerwy, hip-hop skille, zawsze jestem prawo, się pojawia, prawdziwość i najlepsze tak zaprzysiężenie, tak rządu, prawo, sprawiedliwość, a nie inne partie, przestańcie i przestań, robię te wersy, robię ciągle numer, nie przerywajcie.